Tegoroczne targi C I I E przyciągnęły również wielu polskich wystawców. W Szanghaju teraz możemy kupić wyroby z bursztynu, miód, kosmetyki, wełniane bluzy, a nawet różne urządzenia przemysłowe z Polski.
Wielu chińskich gości zatrzymuje się przed pawilonem polskich marek, aby spróbować polskich produktów, które przemierzyły tysiące kilometrów, aby znaleźć się w Chinach.
To nasza pierwsza wizyta w Chinach. Szczerze powiedziawszy, ogrom tego wszystkiego troszkę nas może przytłacza, ale myślę, że na tle innych firm wypadniemy bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że zwiedzę chociaż połowę, ale to są największe targi, na jakich dotychczas byłem.
Tak, jesteśmy co roku, zawieramy wiele kontaktów biznesowych, dzięki którym musimy częściej odwiedzać Chiny i bardzo z tego powodu się cieszymy.
Jesteśmy pierwszy raz w Chinach, absolutnie jesteśmy otwarci na nowe doświadczenia. Nigdy wcześniej nie byliśmy, liczymy na to, że będzie, będzie owocnie.
Byłem kilka razy w Chinach, pracując w innej firmie poprzednio miałem możliwość być, także w Szanghaju już któryś raz. Bardzo się rozwija Szanghaj, pierwszy raz było dwadzieścia lat temu.
Jeśli chodzi o Szanghaj, jest to bardzo duże miasto pełne nowoczesnej technologii. Co mnie zaskoczyło, to ilość samochodów elektrycznych na ulicy. W Europie nie ma aż takiego procentu tych samochodów jeszcze i pewnie to jest przyszłość.